Poszło już, nie wiem, ja tu nic nie widzę, kochani, chyba poszło. Szczęść Boże, szczęść Boże, kochane dzieci Boże, umiłowani w Chrystusie Panu, kochane siostry moje, bracia. Ściskam was na początek, każdą z was, każdego z was. Przede wszystkim chciałbym na, na samym początku bardzo, to bardzo z serca podziękować Wam za wczorajszą, <clears throat> za wczorajszą modlitwę. Naprawdę. Pojechałem na adorację. Wszystko znikło, kochani. Wszelkie pokusy odeszły. Czuję teraz taki wewnętrzny pokój. Do dziś, od tamtej pory, wewnętrzny pokój. Taką miłość w sercu. Ale muszę wam powiedzieć, kochani, naprawdę, że to dzisiaj wstając, wstając dzisiaj z rana, ładując telefon, miałem tylko refleksję, że zobaczcie, że bo zapaliła się taka czerwona lampka, nie? Battery low, nie? <laughs> Bateria rozładowana już taka na, na czerwono. Już ciut, ciut tylko baterii, co nie? Tylko czerwony taki paseczek mały, że trzeba podładować baterię, szybko podładować, nie? I tak sobie pomyślałem, kochani, jak to jest, jak to jest piękne, że możemy stać na modlitwie, że możemy uwielbiać Jezusa, przyjść ze swoim niedoładowaniem jakimś takim, nie? Z jakimś takim... Zobaczcie, że jeżeli się nie modlimy, nie pijemy tych soków życia z Jego serca, nie pijemy tej, na modlitwie tej łaski, nie prosimy Go o łaskę wytrwania we wszystkim, co jest dobre, to, kochani, naprawdę rozładowujemy się, mi się wydaje. Rozładowujemy się, nie mamy chęci do życia, nie mamy chęci do niczego, wpadamy w jakieś stany apatyczne, jakieś depresyjne stany, jakieś lęki. I muszę wam powiedzieć, że nigdy nie przeżywałem, znaczy nigdy, no od, od ostatniego czasu, zaraz wam powiem, o co chodzi. W Medjugorje jak byłem, nie? Pamiętam, w którym to było roku, nie wiem, od piętnastego, piętnastego, szesnastego, siedemnastego, osiemnastego, dziewiętnastego chyba i dwudziestego. To bez przerwy jeździłem do Medjugorje na parę miesięcy, nie? I naprawdę dziękuję Bogu za tą łaskę, że mogłem tam mieszkać. Naprawdę e, niesamowity czas. I muszę wam powiedzieć, kochani, że wczoraj <clears throat> miałem tak ciężki, ciężki dzień, jakby no zanim, wiadomo, zanim pojechałem na adorację, nie, to tam parę godzin, ale w parę godzin można przeżyć takie, takie katusze duchowe i psychiczne, kochani, e, że szok, nie? I wiedziałem, że to zły duch atakuje, wiedziałem, kochani, wiedziałem, jestem, jestem tym przekonany, bo miałem coś takiego w Medjugorje, pamiętam, zawsze tam gdzieś tam chodziło się na górę Podbrdo albo tam na górę Kriżewac, nie? Po nocach, gdzieś tam na, na nocne modlitwy, nocne jakieś czuwania, jakieś, e, i się wracało, ja zawsze wracałem do domu, gdzie mieszkałem, w pokoju, taką, taką, ta, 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 takim polem troszkę, nie? Tak, takim skrótem szedłem, gdzie po prawej stronie, po lewej rósł tylko winogron, ciemno, żadnej lampki nawet nie było, żadnej, żadnego oświetlenia. I pamiętam, że no często może nie, ale miałem takie, takie akcje, że przychodząc tam, przychodząc tam, przychodząc tamtędy, czułem taką straszną jakąś taką nienawiść obok mnie, jakąś taką zgrozę, taką, że ktoś mnie nienawidzi, że miałem takie wrażenie, że jakbym słyszał, że zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię, nie? Ja wiedziałem, że to jakieś złe duchy, że jakaś czyjaś obecność taka, aż wręcz mi teraz, patrzcie, jakie ciarki mam, aż ciarki mam na rękach, nie? Naprawdę to tak, i tak wczoraj miałem, że taki mam, miałem takie wrażenie, że, że złe duchy Chcą zabić nas na różnego rodzaju sposoby, nie? Nie, że tylko fizycznie jakimś nożem, czy tam, nie wiem, tu, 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 tu z karabinu, nie? Tu chodzi o to, o zabicie, żebyśmy nawet nie myśleli, że to one jakieś podsuwają nam myśli, żebyśmy tylko coś zrobili, prawda? Bo to my sami siebie zabijamy, ale to tak naprawdę one są inicjatorami tego, że my możemy wykonać to. Zobaczcie, ilu ludzi, nawet mój kolega skoczył, skoczył z, z okna z, z wieżowca siódmego piętra. To jest niesamowite, kochani. I też tam miał problemy z narkotykami, z alkoholem. I to jest straszne, kochani, że one, złe duchy, gdzieś tam wprowadzają w nas w jakieś takie stany, żebyśmy tylko, nie wiem, użyli alkoholu, użyli narkotyków, bo wiadomo, że później tak, tak, tak łeb jest zryty, człowiek ma jakieś depresje, ma lęki, paraliż emocjonalny, jakoś taka, jakaś taka nienawiść, złość, nie potrafi sobie jakby sam ze sobą poradzić, z tymi emocjami takimi, nie, że jak, jak nie daj Boże, te, te narkotyki odchodzą. Kto tu brał z was, to wie, wie o czym mówię, nie? Sam miałem różnego rodzaju lęki, jakiś taki paraliż, nie chciałem się żyć. A jeśli powiem wam jedną rzecz powiem, że tutaj troszeczkę wiatr wieje, także przepraszam was, jak będzie trochę tak szumiało w głosie. I właśnie, i właśnie mi się wydaje, że właśnie one chcą nas zabić. Złe duchy chcą doprowadzić nas, żeby... Zobaczcie, ilu ludzi tak naprawdę w, w różnego rodzaju krajach nadużywa alkoholu. I to jest, i to jest, kochani, ich jakieś takie zwycięstwo złych duchów, mi się wydaje. Bo zobaczcie, jak nie, jak nie pijemy, na przykład, nie? Ja dzięki waszej modlitwie wczoraj gdzieś tam, nie? Jezus was wysłuchał, Matka Boża, wiem, że do Matki Bożej też się modlicie za mnie, dlatego chwała, no, chwała Bogu, chwa, chwała za was. Wierzę naprawdę, że jak przychodzę na adorację, modlę się za was, wierzę, że zostaniecie zbawieni, że Bóg będzie wam pomagał, bo to zawsze modlę się za wszystkich ludzi, którzy się za mnie modlą. Mówię: Jezu, zbaw te dusze, przyjdź teraz, obmyj ich serca w swojej świętej krwi, dotknij ich, tchnij na nich życie, tchnij, Panie, umocnij w nich wiarę, nadzieję, miłość, przede wszystkim miłość. Zobaczcie, złe duchy nie chcą, żebyśmy się nawzajem kochali. I one, one powodują podziały, kochani. Zobaczcie, one powodują podziały. I zobaczcie, jak ludzie się hejtują, uważający się za, za chrześcijan, deklarujący się za chrześcijan. Zobaczcie czasami, popatrzcie sobie, jakie komentarze oni piszą. Na siłę udowadniają, moja racja, moja racja i tylko moja, Mojsza. <laughs> Także, kochani, no one chcą, żebyśmy się kłócili, jakiś mieli jakiś fałszywy obraz Boga, fałszywy obraz samych siebie. Przecież patrzcie, zobaczcie, jeżeli my się kochamy, chociaż upadamy, podajemy sobie rękę, mówimy dobre słowo, to one przegrywają. One przegrywają, a jeżeli czujemy w sercu jakieś urazy do kogoś, to one mają władzę nad nami. Bo jeżeli mamy jakąś zgorzkniałość, nieprzebaczenie, urazy, no to one mają dostęp do nas, a jeżeli my się wyrzekamy tego w imię Jezusa, wyspowiadamy się, przebaczymy wszystkim, wszystko, kochani.
Trzeba nieraz do kogoś zadzwonić, spotkać się, powiedzieć: słuchaj, sorry, to z mojej strony było niedobre, źle się zachowałem, przepraszam cię z całego serca, wybacz mi. Chodź, ja chcę cię przytulić, wybacz mi, bracie albo siostro, wybacz. I wtedy diabeł przegrywa, kochani, aż mi ciarki przychodzą. Wierzę, że Bóg chce dziś to ci powiedzieć, siostro, bracie i mnie, żebyśmy sobie nawzajem przebaczali, bo Jezus nas przebacza, nam przebacza. Zobaczcie, jak pięknie namalował Ecce Homo, tak? Dobrze pamiętam? Brat Albert Chmielowski. Jezusa cierpiącego rany. On cierpi, cierpi, kochani, jak się nawzajem, jak się nawzajem krytykujemy, jak się nawzajem hejtujemy, jak się nawzajem jakoś pokażamy, jeden drugiego jakiś, nie wiem, czuje się lepszy od drugiego. To jest właśnie biczowanie Jezusa, biczowanie drugiego człowieka, biczowanie Chrystusa w drugim człowieku, bo w każdym żyje człowiek i dlatego bądźmy miłosierni dla siebie nawzajem, kochani. Pozwólmy, żeby demon przegrał, przegrywał w naszym życiu, żeby przegrywał, żeby nie miał dostępu do naszych serc. Święty Paweł bodajże pisze pięknie. Gniewajcie się, gniew jest dobry, taki gniew jest taki, zobaczcie, jak Pan Jezus się gniewał, że zrobili targowisko z ojcem, z... nie róbcie targowiska. Tam sprzedawali gołębie, jakieś tam pieniądze wymieniali w przedsionku świątyni, robili nie wiadomo co tam jeszcze. Bo wywracał stoły, zrobił bicz, skręcił, jawnie to zrobił, nie? Taki święty gniew, to dobry jest, nie? W słusznej sprawie. Ale gniewać się bezpodstawnie, tak to wtedy właśnie to jest pożywka dla, demon, dla demona, kochani. I wtedy batery low jest, czerwona kreska, już jest ostrzeżenie, już, już jesteśmy, już demon do nas ma dostęp. A jeżeli my się modlimy za siebie nawzajem, podajemy sobie rękę, zobaczcie, jak Jezus mówi, no ja to rozumiem tak, no, że zapierajcie się, kto, kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech się zaprze samego siebie. Czasami ja wiem, że jest ciężko, kochani, bo jakaś duma, jakaś pycha, zarozumiałość, wyniosłość, że ja jestem lepszy, lepsza, nie? To człowiek nie chce tam coś, to nie chce, nie, nie chce, nie? Bo, bo to co tam, nie? Ja, ja jestem lepszy, no. Nikt nie jest lepszy, kochani. Wszyscy jesteśmy tacy sami. Wszyscy jesteśmy grzeszni. Wszyscy potrzebujemy Chrystusa. Wszyscy potrzebujemy Jego sakramentów, kochani. Dlatego pozwólmy, żeby, róbmy tak, żeby demon przegrywał, a nie my. My musimy się jednać, my musimy się modlić za siebie. Chodzić na Eucharystię, na adorację. Właśnie to jest na adorację, idziesz na adorację, albo na modlitwie stajesz na kolanach i prosisz Jezusa, przyjdź, Panie. I tak się modlisz, modlisz, uwielbiasz Go, albo uwielbienie, uwielbienie, uwielbiasz sercem i ta bateria tak zielona kreska do góry, do góry, do góry, idzie szybkie ładowanie, nie? Jak podłączasz baterię, podłączasz ładowarkę, tylko na, napisane jest takie w takim kółeczku, nie? Szybkie ładowanie, tylko tu, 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 się ładuje, nie? Idziesz na adorację i podłączasz swoją duszę do Chrystusa, do Jego serca, patrzysz w hostię i mówisz, Panie, ja bez Ciebie umieram, usycham. Batery low jest, czerwona kreska się, się już, już jestem rozładowany, Jezu.
Naprawdę wczoraj miałem taką, taką nienawiść, czułem taką zgrozę jakąś taką, że coś koło mnie jest, jakaś obecność, taka nienawiść czułem taką, nie, że takie, uff, od razu przypomniałem się, jakby wtedy, wtedy właśnie byłem w Medjugorje, nie? I to jest piękne, kochani, że Chrystus, naprawdę nie spodziewałem się nigdy w życiu, kochani, żeby ktoś powiedział dla mnie, że ja będę się modlił, że ja będę się spowiadał, że ja będę kochał Maryję całym sercem, Jezusa, będę chodził na adorację, będę chodził do spowiedzi, będę adorował Go w Świętym Sakramencie, będę Go przyjmował. Ja bym po prostu kogoś tego wyśmiał, nie? No wyśmiał, naprawdę bym wyśmiał, no bo ja, no, ja nigdy nie chodziłem do kościoła, wiedziałem, że kościół mi do niczego jest niepotrzebny. Ja imprezowałem, chlałem, imprezowałem bez przerwy, dzień w dzień, kochani, no dzień w dzień imprezy. Kradliśmy, napadaliśmy, kupowaliśmy jakieś najlepsze ciuchy, impreza, narkotyki, alkohol, dziewczyny, do, jakiś hotel, wynajęcie hotelu i w hotelu poprawka i znowu później na następny dzień imprezy, znowu trzeba coś było zajuchcić, nie? Żeby mieć na ciuchy jakieś albo na jakieś, na jakieś, na jakieś takie, na imprezy po prostu, kochani, na narkotyki, na alkohol, na dobre kluby, na dobre hotele. I kochani, to jest, to jest marność nad marnościami. To jest battery low. To jest takie życie battery low. To jest straszne, kochani, że jesteśmy, że ja byłem tak zaślepiony, że ja wręcz nienawidziłem Bożego Słowa, nienawidziłem Matki modlącej się na różańcu. Chciałem jej wyrwać z ręki ten różaniec, kochani, no. Taka nienawiść była, taki we mnie jakieś zło zamieszkało w moim sercu. Dlatego teraz oczyszczam się, mówię, Panie, tak, tak bardzo Cię przepraszam, Jezu, że Ciebie zraniłem w drugim człowieku, że źle powiedziałem o Tobie. Tak naprawdę mówiąc o drugim człowieku, którego Chrystus kocha, to mówisz tak jakby jest w tym człowieku Chrystus drugi i bez względu na to, co on przeżywa. Może leży teraz w rynsztoku. Ja zawsze kocham tych ludzi, którzy, jak to się mówi, leżą w rynsztokach. To są ludzie dla mnie naprawdę umiłowani przez Chrystusa. Przynoszę im kanapki, rozmawiam z nimi, kochani, naprawdę. Dla mnie to są ludzie, to są ludzie. Zawsze będę ich kochał. Ja się wcale nie dziwię dla Pana Jezusa, że lepiej smakowało może jedzenie mu. Zobaczcie, jak Słowo Boże mówi, że jadał wśród celników i grzeszników, bo się czuł dobrze z nimi, bo oni byli prości ludzie, fajni ludzie. A to, że zgrzeszyli, tam prowadzili może jakieś niemoralne życie, to Jezus samą miłością ich uzdrawiał. Oni później chcieli iść za Nim, bo nie, bo nie krzyczał na nich, bo był dobry dla nich, miłosierny. A oni później sami nie wypominał ich grzeszności. Dlatego ja też im, też im nie wypominam, tylko przytulam ich, patrzę, jak sobie smacznie jedzą, trzęsą się nieraz tak po tym alkoholu, ale ja wierzę, że mówię, żeby Pan Jezus nie był gdzieś w moim sercu, ja bym tak nigdy nie powiedział, nigdy bym tam nie poszedł, bo zawsze jakieś, a mówię, o te nurki, nie? O te nurki, nie? Wieśniaki jakieś, ja teraz właśnie kocham tych wieśniaków, to są dla mnie naprawdę, zobaczcie, że Faryzeuszów, do faryzeuszów chodził na jakieś posiłki, może i chodził, jak zapraszali go, ale i zobaczcie, nawet Słowo Boże mówi, że chcieli go pochwycić tylko w mowie, nie? Zobaczcie, gdzie raz gdzieś tam ktoś tam się zaprasza, nie? Tylko czujesz, że obserwuje cię ktoś, obserwuje cię tylko, nie? Niby, że wspólny posiłek jecie, ale ktoś cię obserwuje, tak, nie? Na żywca. No, to jest takie po prostu. Dlatego kocham chodzić naprawdę tak jak do tych ludzi, którzy, których, o których nikt już może nie pamięta, każdy go przekreślił, każdy, każdy może przekreśla tego człowieka. Ja nie przekreślam, bo Chrystus mówi, że ostatni będą pierwszymi, pierwsi ostatnimi, kto się wywyższa, będzie poniżony, będzie poniżony, a kto się uniża, kto się uniża, będzie wywyższony. Dlatego, kochani, no bateria low jest czasami czerwona kreska, warto jest przyjść na adorację, podładować, podładować się, godzinka najmniej. Zobaczcie, nawet godziny nie mogliście czuwać ze mną, mówi w Ogrójcu do uczniów, zasnęli, no. No jesteśmy tylko ludźmi, kochani, no. Poświęcamy tyle spraw, czasu na sprawy pilne, że nie starcza nam czasu na sprawy ważne. Jak czytamy w dzienniczku świętej Faustynki. Na wszystko mają czas, mówi Pan Jezus do siostry Faustyny. Tylko nie mają czasu przyjść do mnie po łaski, po łaski, żeby zielona kreska baterii duchowej do góry szła, żeby była full, sto procent, sto procent, żeby śmigało wszystko dobrze. W telefonie to trzeba naładować na sto procent. Zrobić clean telefonu, wyczyścić jakimś antywirusem, wszystkie jakieś niedobre pliki, wszystko powykasowywać, wyczyścić telefon. Tak samo my musimy się wyczyścić w spowiedzi, kochani, żeby czuć radość, żeby przede wszystkim demon przegrywał. My musimy wygrywać, my musimy przebaczyć sobie, żeby demon przegrywał. O to tu chodzi, kochani. Jednać się razem, wspólnie modlić się, modlić się do Chrystusa, który jest Panem naszym. Tyle jest podziałów, ludzie się nienawidzą, udowadniają swoje racje, nie, to moja racja, nie, to moja racja, nie. Matko jedyna, kochani, Chrystus jest jeden, nie, jak on, jak on, nie trzeba go rozrywać, jego ciała. Jesteśmy ciałem Chrystusa, każdy jesteśmy członkami. On jest głową naszą, głową, czyli głową Kościoła, głową, On jest Kościołem. Kiedyś mówiłem, a co, to po co mi Kościół? No jak to po co Kościół? Jako instytucja, Kościół, kochani, w Kościele, a bo to jakaś instytucja, po co mi instytucja, ja mogę, ja Boga mam w sercu, do Boga mogę się pomodlić. Kochani, to w Kościele jest, są sakramenty. Jezus ustanowił po to Kościół, żeby dawać nam siebie w sakramentach, żebyśmy mogli go doświadczyć. Dla mnie, na przykład, kochani, nikt nie wyrwie tego doświadczenia z serca, które zapomnia-, zap-, zapamiętałem do końca życia. Będąc w Sieradzu w więzieniu, pierwszy raz poszedłem do spowiedzi świętej od dwudziestu może lat. Płakałem jak małe dziecko, kochani, nogi mi się trzęsły jak z galarety, jak z galarety, bo bałem się, denerwowałem się, nogi trzęsły się galarety, głos się mój łamał w konfesjonale przez tą kratkę. Ale ksiądz powiedział później na mnie, brat, synu, on powiedział, synu mój, aż zapłakałem, rozumiecie? Ja wiedziałem, że do mnie powiedział Bóg przez kapłana. I dlatego módlcie się dużo za kapłanów. I kapłani są jeszcze bardziej narażeni na pokusy, kochani. A my mówimy, o tamten taki, nie taki, o tamten. A co, ty nie grzeszysz? Prawda?
Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Kto z nas jest bez grzechu? Kto? Przecież spowiadamy się regularnie. Także daj, dajmy sobie spokój, kochani. To jest piękne, kochani, no. Tylu wspaniałych kapłanów jest, tyle niezmordowanych nocy, może dziś na adoracji przesiedzieli. Za was się modlą, za nas, jako za swoje lud Boży. Niektórzy oddają życie za nas. To jest piękne, dlatego ja w sercu mam kapłanów, modlę się czasami na adoracji, jeżdżę na noc na adorację, polecam Jezusowi kapłanów. Kapłanów, to jest piękne, kochani, żeby mogli nam głosić Słowo Boże. Nie swoje, tylko jakieś swoje na bok, tylko Jezusa Słowo. Dlatego trzeba, żeby zobaczyć, arcybiskup Fulton Sheen też zalecał adorację jak najczęściej. Większość kapłanów takich zawsze na adorację, zawsze wiedzą, gdzie czerpać siły. Właśnie battery low, czerwona kreska, zawsze do góry, zielona sto procent, wtedy wychodzisz na ambonę i jedziesz. Jesteś napełniony Bożym Duchem i mówisz do, i, mu, i Bóg mówi w tobie. Bóg mówi przez ciebie do ludzi, do swoich ludzi. Dlatego to jest piękne, że właśnie żebyśmy modlili się za siebie, wspierali się modlitwą różańcową, koronką do Bożego Miłosierdzia, adoracją, za siebie komunię świętą przyjmowali. Ja wczoraj, kochani, naprawdę nie spodziewałem się tylu wspaniałych, życzliwych, dobrych takich wiadomości od was. Jesteście naprawdę, wierzę, że Chrystus w was mieszka, bo, bo to jest, to są piękne wiadomości, kochani. To są piękne wiadomości, które naprawdę przy niektórych się wzruszyłem, aż zapłakałem przed niektórymi, takie długie, że macie w ogóle, że, że chciało się wam napisać. Nieraz to czytam, czytam, może parę minut czytania jest, nie? Ale to są takie treści, takie przysycające Duchem Świętym. Jak ja czytam te treści, to po prostu ja jestem wdzięczny Bogu za was, naprawdę. Dlatego szatan przegrywa, szatan przegrywa i dziękować Bogu za to, że wspieramy się nawzajem, kochani, bo będzie nas atakował na różne sposoby, w jakieś słabe punkty. Ja dziękuję, dziękuję Bogu, że kolejny dzień nam dał, że jestem trzeźwy, walka trwa o trzeźwość, bynajmniej u mnie. Bóg mnie uwolnił z wszystkiego, od pornografii, od masturbacji, od jakichś, nie wiem, ogląd- jakichś związków cudzołożnych, od niemoralnego życia, od chodzenia na jakiś, od, od jakiegoś, nie wiem, yy, obgadywania. No, nie czuję potrzeby obgadywać ludzi, nie, nie, nie czuję, kochani. Nie czuję, za mało lata gdzieś tam człowiek, z przeproszeniem, w tyłku miał tych ludzi tylko dla siebie, tylko że okraść kogoś, gdzieś to, gdzieś to miałem tam drugiego człowieka. A teraz ja kocham drugiego człowieka. Ja nie kocham, tylko Chrystus we mnie, bo ja sam z siebie jestem suchy, battery low, ale jak podłączam się do Jego serca świętego, pełnego mocy, jak ładowarka do prądu, podłączam się do Jego serca, do serca Matki, Jego różańcem, do Maryi, to wtedy jest moc, kochani, wtedy On we mnie kocha was. On we mnie kocha was. To nie ja was kocham, to Chrystus was kocha. Kochani. I naprawdę jestem tak ogromnie wdzięczny Taką wielką moc ma modlitwa, kochani, to do was te słowo dzisiaj skierowane jest. Wielką posiada wytrwała moc sprawiedliwego. To chyba święty Jakub pisze w liście. A jeszcze piękne słowo też jest, kochani, takie, że ufność, którą w Nim pokładamy, polega na przekonaniu, że wysłuchuje On wszystkich naszych próśb zgodnych z Jego wolą. A jeśli wysłuchuje On wszystkich naszych próśb zgodnych z Jego wolą, pewni jesteśmy również posiadania tego, o cośmy Go prosili. Także, kochani, może niech to będzie puenta, bo chyba nic mi już nie przyjdzie do głowy. Panie Jezu, jak ty, jak ty mówisz coś powiedzieć jeszcze? Panie Boże, kochany. A, no i Pan Jezus, mi się wydaje, że dał mi natchnienie, żebyśmy się wspólnie teraz pomodlili do Niego. Nie wiem, czy czapkę zdejmować, czy nie gorącą, ale w cieniu może zdejmę. Także, kochani, przedstawmy teraz Jezusowi w ciszy nasze prośby. Uznajmy Go naszym Panem i Zbawicielem. Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś Jezu Wszechmogący. Dziękuję Ci, że kochasz mnie pomimo moich upadków. Ty zawsze jesteś gotowy mi przebaczyć. Ty jesteś gotowy mnie przytulić, wlać w moje serce nowe siły, naładować mnie pozytywnie Twoim świętym Duchem, Panie. Dziękujemy Ci, że jesteś z nami, że kochasz nas, Panie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Także, kochani, jeszcze raz z całego serca dziękuję Wam za modlitwę. Nie ustawajcie, nie ustawajcie za mnie każdego dnia, kto tam może, jakąś tam zdrowaśkę albo ee, no wedle tam uznania, kto tam może taki akt strzelisty, żebym trzeźwiał każdego dnia. Pamiętajcie o mnie, będę pamiętał o Was, nie, dawaj, nie dawajmy jakby miejsca. O właśnie, o, to właśnie Słowo Boże, nie? Że gniewajcie się, ale nie, ale nie, niech nad waszym, ale nie grzeszcie. Nie? Święty gniew, tak jak Pan właśnie, Pan Jezus wjechał do, do świątyni tam, nie? Z tym biczem. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. Czyli nie, każdego dnia starajcie się tak żyć, abyście się pojednali, żeby nad waszym gniewem nie zachodziło słońce, żeby dzień się nie kończył w jakiejś nienawiści, złości. Warto robić sobie rachunek sumienia, zawsze robię rachunek sumienia, gdy, gdy, się, gdy kładę się spać już, nie?
Nie dawajcie w waszych sercach miejscu, miejsca diabłu, mówi Słowo Boże. I to jest piękne, że niszczmy go miłością, niszczmy go przebaczeniem między sobą, żeby jakieś przebaczenie było. Wtedy niszczymy jego. Wtedy nie dajemy miejsca diabłu, nie? W naszych sercach. Także niech dobry Bóg wam wynagrodzi wasze modlitwy. Ja zaraz idę na różaniec. Jest moc, kochani. I tyle, co jeszcze mogę więcej powiedzieć, prosty chłop. Tyle, co mam w sercu, co ja mogę więcej tam świrować pawiana, nie? Co mam w sercu, to mówię. Także Bogu niech będą dzięki za was. Jesteście wspaniali, bardzo życzliwi, mili. Dzięki wam za wszystkie wiadomości. Niech dobry Bóg zbawi wasze dusze. Niech Jezus dotknie waszych serc bardzo mocno. Niech da dobre pragnienia, poruszy wasze serca. Niech będzie, niech będzie radosne, pełne miłości do drugiego człowieka, bo w drugim człowieku żyje Chrystus. Pamiętajcie, ostatnim do pierwszymi. Amen. Pokój, dobro.